Siemaneczko, z tej strony Oliver. Dzisiaj będziemy sobie grać w BMG, znaczy w The Long Drive, przepraszam. No i właśnie czyszczę mój piękny samochodzik, który jest w pięknej rdzy, której nie chciałem. Bardzo oczywiste. Oliverek, jesteś super. Jesteś Oliverek. Włączaj wszystko. Hihi. Jak dobijecie tu 10 lajków, 10 subskrypcji, nagram kolejny odcinek z tej gry. Więc wbijajcie lajki, bo jak wbijacie te lajki, to mnie zachęca to do nagrywania tych odcinków. Normalnie. Puu. Dobra, nagrywam. Dobra, jak ja to nagrywam jeszcze, to wspomnę o tam, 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 tam. O niczym. Dobra, żartuję. Nawet nie wiem, o czym wspomnieć. Tu paliwo jest, dobra. To będzie tu 2,5. Może daleko zajadę, może nie. Tu gdzieś jeszcze pamiętam było paliwo, ale nie, już nie wiem. Z tyłu jest silnik, dobra. Co tu jeszcze tu muszę? Olej i wodę. No to ja najpierw olej wleję. I teraz wodę. I to wystarczy. A czekaj. Dobra. Ja myślę, że to wszystko. Grzesia nie bierzemy. Grzesiu może tu być. Grzesiu lubi tu być. A może i nie. Dobra, idziemy. Zamknij. Dobra. Jak ja bokiem. Jedziemy. No ale to wolne jest. Dobra, zawsze coś. Ja już tam coś widzę dziwnego, ale nie chcę tam jechać. Bo tam kiedyś moja siostra była i tam nic nie było. Tim, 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 tim. Tim, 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 tim. Jedziemy, myk już. 100 kilometrów. Prawie kilometr jedziemy. Super. Myk tu bokiem na zakręcie. Hamuj, hamuj, hamuj. No dobra, tyle możemy jechać. Światełko ja mogę włączyć. To sobie w nocy to włączę. Włączymy. To nie dla mnie, jest lusterko. O, no dla mnie. Lusterko. Co tam jest? To będzie. Dobra, przynajmniej bokiem jedziemy. Myślałem, że walnę w słupek.
Jak chcecie na przykład, żeby nagrałam w BeamNG Drive lub CSGO, no to piszcie, lub Supermarket. Bo już jeden odcinek jest nagrany. Wbijajcie na drugi odcinek, może będzie dzisiaj lub jutro. To może jutro, bo jutro będzie więcej światła, teraz jest, nie wiem, która godzina, jakaś 18, 19, nie wiem. Dobra, 20 ustalmy. Przepraszam, że tak późno nagrywam filmik, ale coś mnie wzięło na filmiki nagrywam. Dobra, nic się nie stało? Oczywiście. Światełka są? Są. Dobra. Jak wbijecie jeszcze z 1000 subskrypcji, to nagram piosenkę. Jakąś piosenkę, co nie? Jak wbijecie 1000 subskrypcji, to kupię mikrofon i nagram piosenkę. Piosenkę, przepraszam. Mylą mi się te słowa. Bo jeszcze nagrywam dzisiaj odcinek z supermarketa i też coś mi się myliły te słowo, bo jestem zarobiony dzisiaj. Zresztą to dzisiaj cały dzień praktycznie byłem na dworze i coś mi wzięło do nagrywania, nie wiem co. Bo jakiś filmik... Królik! Jakiś filmik, pierwszy to był rok i półtora temu. Ale też oglądajcie te stare filmiki, bo kiedyś będą legendarne, jak ja już będę takim fajnym youtuberem. Jak na przykład youtuberzy, nie wiem, którzy youtuberzy, no nie wiem, wymyśl, na przykład Screamy, Wojan Palion, Pimpek, nie wiem, jeszcze kto, na przykład Ptyś, Fajrot, no i Jerry, na przykład Simon i inne takie youtubery. Nie, nie chcę tego. Dziękuję. Ile ja przejechałam kilometrów, bo nie mam pojęcia. Dobra, ustalmy za jakieś 5 może. 5, tak zgadłem gdzieś. Domek. Domek, domek. Z górki ja już będę hamować, a ręce nie zobaczę. Nie, no super. Kaktus mi się. Dobra, zatrzymałem się. Radio włączyłem. Dziwna jakaś muzyczka, to ja radio włączyłem. I hamulec. Wymienię sobie coś tu. Wymienię na te, dziękuję. Będą pasować.
Nie będę pasować. Dobra, weź silnik drzwi. To jest felga. Co tu jest? O, paliwo, to weźmiemy. Najpierw zrobię tu jedną rzecz. Rozwalę to płynem do naczyń. Tu jest chłodnica. Tu jest... Co to jest za tłuszcz? Dobra, co to jest? Tu jest olej, to mi niepotrzebne. Nie chciałam wiedzieć nawet, co to jest. Dobra, to bierzemy tę benzynę. A jak sztych, no to bez tego nie zatankowałem. Gdzie tu był ten pojemnik? Gdzie się lało? Chyba gdzieś tu z tyłu. Nie, tu z przodu, ja. Dobra. Nie pij tego. Dobra, zostaw to, zakręć to. Ręce, no jedziemy. Jak chcecie sami chcecie w tą grę zagrać, no to zainstalujcie się Steama i z tego kupcie. Ale czekajcie na obniżki, bo ja kupiłem chyba z obniżką, już nie pamiętam. Ale czekajcie na obniżki, może będzie 15% taniej lub ileś. Ale naprawdę opłaca wam się to. Na przykład, bo ja kupiłem za... Nie chcę wam skłamać, nie chcę was skłamać, ale nie pamiętam już. <laughs> Przepraszam. Ile jadę? 6. No, 6 tego kilometrów przejechałem. Daleko. 130. No, prawie 130. Ale ja zsuwam. Trawa, kaktus, trawa. Czuję się jak na polanie, jakby skakałem jakimś, nie wiem, Hyundaiem z, nie wiem, jakimś Hyundaiem takim, który jest przeznaczony do tego. 8 kilometrów przejechałem. No to dużo. Jedziemy, jedziemy na ryby. A więc to koniec na dzisiejszy odcinek i bajo, bajo.